Siemano, z tej strony KotekPL LOLy, a ze mną jest.
<laughs>
No i dzisiaj gramy na Mob Arenie. No, taki krótki będzie film. Dobra, nieważne. Wybieramy klasy.
Ja wybrałem łucznika.
Okej, to ja cię będę pilnował, dobra. O, dobra. Trochę się zabawimy.
I teraz no, no i uwaga, Creeper.
I dzisiaj pierwszy raz z mikrofonem. I od razu mówię, że nie będę nagrywał często. Za często, bo ostatnio tydzień nie nagrywam, ale nagrałem to M T A. Nie, jak wiecie, co to jest chyba. Raczej wiecie.
Kurde.
O kurde. Pamiętacie F H raz y, z Paintballa, a raz z Minecraft z kolegami. Będzie... Dzisiaj jak dedniemy, jak dedniemy, to już chyba koniec, lub nie koniec. O kurde, to chyba szybko dedniemy nawet. A nie, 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 nie dedniemy szybko. O skurczybyk. No dobra, dedłem, nieważne. Dźgaj ich. Dźgaj ich.
Dźgamy mieczem.
Uuu.
Kurde, cała gromada.
Tylko proszę. O dobrze. To żegnamy się z wami już. Dobra, <laughs> pożegnaj się, Enku.
Pa.